Sport, Jarosław Krzoska, dobry wieczór. Tu teraz o nowej dyscyplinie. Zresztą Andrzej Augustynek szuka odpowiedzi na pytanie, co to takiego jest ski trike.
Ski Trikke jest to nowa carvingowa maszyna służąca do bezpiecznej, szybkiej i łatwej jazdy po śniegu. Ski Trikke nie ma wiązań narciarskich, nie potrzeba zakładać specjalnych butów, aby jeździć. Łatwość i bezpieczeństwo gwarantuje ramię, które utrzymuje narty równolegle i odpowiednio układa krawędzie do stoku. Pionierami byli Amerykanie, ale Polacy szybko nadążyli za tą nową modą, co bardzo cieszy konstruktora Ski Trike'a.
Poland is leading the way for the snow sport, trike ski snow sport right now.
Polska jest wiodącym krajem, jeśli chodzi o ski trike, oczywiście razem ze Stanami Zjednoczonymi, gdzie ski trike się narodził.
And together with United States, we have some people in Italy and France, but Poland is way, way ahead.
Ski trike jest popularny także w takich krajach alpejskich jak Włochy, Francja, ale Polska jest jednym z wiodących krajów.
It's promoting.
Ski Trikke ma już swój związek, a skoro są władze, to i zawodnicy. Ci wystartowali w historycznych pierwszych międzynarodowych mistrzostwach Polski.
Ta historyczna chwila jest również, ma podwójne znaczenie. Otóż za miesiąc są rozgrywane Międzynarodowe Mistrzostwa USA i pierwsze są w Polsce niż w USA, niż w miejscu, gdzie zostało to wymyślone. I jest Gildo Beleski, który to wymyślił, jest dzisiaj z nami, także ranga imprezy jest naprawdę duża i cieszymy się, że gościmy tutaj wielu zawodników z kraju, jak i z Europy i świata, jak i wszyscy się tu naprawdę doskonale bawimy.
Z grona 40 zawodników najlepsze czasy uzyskał Grzegorz Kurek, co oznaczało tytuł Międzynarodowego Mistrza Polski.
Jeździłem na nim wcześniej 5 dni, 6 dni i tak po godzinie dziennie. Natomiast tutaj pewne doświadczenie można wynieść z nart, gdzie jeżdżę bardzo długo od urodzenia, zawodniczo też miałem styczność z tym sportem. Dlatego myślę, że część techniki narciarskiej przekłada na ski trike.
Przykład pierwszego mistrza Polski jest potwierdzeniem, że pewien wysoki poziom można osiągnąć bez żmudnego treningu. Odpowiedni balans ciała, trochę odwagi i doświadczonym narciarzom możemy pokazać na stoku plecy. Nartom carvingowym, snowboardowej desce przybyła mocna konkurencja.
No zobaczymy, może będziemy mieli i mistrza świata w tej dyscyplinie sportu. I to już była ostatnia informacja przygotowana przez nas w dzisiejszej Kronice Sportowej. Życzymy Państwu spokojnego i udanego tygodnia.